Chodź, nagramy razem unboxing. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do was z kolejną paczuchą. Tym razem jest to unboxing e, paczuszki od sklepu G N L, e, którą niedawno dostałam. Więc nie będziemy przedłużać i będziemy otwierać. E, więc tak, dzisiaj zaopatrzyłam się w nóż, ale tylko dlatego, że on po prostu tam leży w siodlarni, bo tak to pewnie znowu bym otwierała nie wiadomo jak.
To jest moja droga scyzoryk.
Ale Luneczko, przecież ja nie chcę ci pokłuć noska. Dobra, otwieramy.
No ci pomaga.
Tylko żeby nie uszkodzić tego, więc ja się boję. Ty mi chcesz pomóc, Luneczko? E, ja mniej więcej wiem, co zamówiłam, jakie rzeczy, ale wy nie wiecie. Chociaż powiem wam szczerze, że e, ja tak naprawdę w sumie też nie do końca pamiętam, co zamawiałam. <laughs> Więc dla mnie to będzie druga radość. Ja pamiętam chyba dwie albo trzy rzeczy, które wzięłam, ale paczuszka jest ogromna, więc może być ciekawie. Dym, dym, dym. O, proszę, i mamy kolejne kartony! Więc tak, wyjmujemy pierwszą rzecz, aha, która się tutaj nasuwa. I jest to pas do lonżowania. Luneczko, chcesz mi pomóc? Co? Chcesz mi pomóc? Tak, w kartonie. Chcesz siedzieć? Dawaj, otwieraj, Luneczko. Otwieraj. Otwieraj, no. <laughs> O, dobra, otwieramy. O, powiem wam, że tu jest mocna ta folinka.
Nasz scyzoryk.
No, am. No, ciągnij. No, ale ciągnij. Nawet Luneczka chyba sobie nie umie poradzić z tym. Widzę, że ona jest chyba bardziej zadowolona niż ja, nie? <laughs>
No tak, bo jak zazwyczaj paczki przychodziły, to do niej.
Aha, to do niej, no tak, z żarciem. No niestety, Luneczko.
No.
Tutaj żarcia y, aż tak nie będzie. Przepraszam, że w ogóle mojego konia nie ma, ale mój koń jest sobie na dworze. Czy dworzu? Na dworzu.
Na dworze.
Jest na zewnątrz.
Na podwórku.
<laughs> Na podwórku sobie chodzi. Pierwsze co mamy, to jest pas do lonżowania. I mamy tutaj, tak, yy, mamy tutaj, aha, on jest z Yorka. Był taki fajny, nie pamiętam w jakiej cenie. Wrzucę wam po prostu tutaj, ile on kosztuje. Ja chyba go w ogóle wzięłam na przecenie.
Więc taki oto pas mamy, będzie koń jeździł. E, dlaczego pas? Bo tutaj w środku, przypomniałam sobie, zamówiłam jeszcze jakiś patencik. Będzie on sporadycznie pewnie używany, ale będzie, bo to jest moim zdaniem fajne rozwiązanie. E, odłożę tutaj na razie. E, dalej. E, może ja po prostu wyjmę. O Jezu, jakie ciężkie! Co ja tu mam? Aha, ja chyba wiem, co tutaj jest. Luneczka, nóż, proszę.
<laughs> Skalpel, siostra.
Skalpel, skalpel, siostro.
O!
Tam jakieś dziwne rzeczy się dzieją.
Idź, cioci. Cioci.
Chodź tu mi pomóż. Halo, Luneczko, proszę mnie tutaj nie zdradzać. Miałaś ze mną nagrywać ten unboxing, proszę do kartonu siadać. Dobra, otwieramy i mamy tutaj Witalmin. Co prawda zamawiałam z... Zamawiałam z... z Waldhausena, ale dostałam z Hipolita, więc <laughs> Fajn, fajnie, fajnie. Jeszcze bardziej się cieszę, że to jest z Hipolita. Otworzymy sobie przy okazji i zobaczymy, jak w środku wygląda. Witaminki, żeby Pokuś miał fajnie. Ale pachną. Mm, ale pachną. Chcesz powąchać? A chcesz jednego? A? To są witaminki. Proszę zjeść witaminki. <laughs> Luna tylko oblizała. Więc Pokuś będzie dostawał witaminki, żeby wzmocnić jego odporność troszeczkę, bo wiadomo, e, on po, jest po operacji już jakiś czas. I przeczytam, co tutaj jest. E, zawiera naturalny biokompleks, który poprawia wchłanialność. Zawiera wysoce wchłanialne, biodostępne mine-, minerały w postaci nanoformulacji. Skutecznie wyrównuje braki minerałowo-witaminowe. To, co jest nam potrzebne. E, <laughs> co wy tam odwalacie?
Cały czas cię widać, tylko Luna w kadrze z boku.
<laughs> Co ty tutaj? Co ty? No co ty? No, mówili ostatnio, że cię nie kocham, a zobacz, jaka tu miłość między nami się rodzi. No, po, po, <laughs> zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Już się nalizałaś? <laughs> E, podnosi odporność i zapewnia witalność, zapobiega deficytom minerałowym, naturalnie wspiera układ odpornościowy. To, co bym bardzo chciała. Zawiera niezbędne e, minerały, witaminy, poprawia funkcję mięśni i stawów i nie zawiera konserwantów. Luna, Luna, bo mama będzie trzęsła kamerą.
No chyba nie pasek od kamery.
Luna, zostaw.
No, to już jest przegięcie.
Zostaw. Dobry pies. Zostaw. Nie.
Chodź tu. Chodź. Skakuj, hop. <laughs> Nie? Nie chcesz? Nie chcesz? E, no, więc e, tutaj, tutaj widzicie, wszystko wam przeczytałam i Pokuś będzie się tym em, zajadać. E, I tutaj mam też e, oczywiście dawkowanie, więc fajnie, że, e, że Hipolit o tym pomyślał. E, tutaj widzę, że mam uloteczki jakieś. O, z H K M, proszę bardzo, będziemy patrzeć na nową kolekcję. Eee, I tutaj mamy od G N L-u y, takie tutaj podziękowania i, i parę słów, to później sobie poczytam. No i dalej mamy kolejną paczkę. <laughs> Paczkę w paczce. Odsunę to do Julii. Siostro, skalpel. Gdzie jest ten skalpel? Tu, z tej strony. Ale ty jesteś pomocnica. Otwieramy. Fajnie w ogóle, że G N L tak dba o te paczki i ładnie je tutaj pakuje, żeby nic, e, nic się nie stało w podróży. E, dobra, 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 dobra. I teraz tak, co my tu mamy?
Możesz tu wejść, Luna.
To, co dla mnie było bardzo ważne, czyli mia-, miarka. Bo ja nie miałam miarki, słuchajcie. I teraz będę miała miarkę, będę wszystko pięknie dawkować, co ile, w sensie wcześniej tak na oko, ale, ale jest super. Więc, e, będziemy, tutaj ona ma dwa litry, e, więc wszystko będziemy my dokładnie miareczkować. Tak? I będziemy mieć swoją.
Miareczkuje się w chemii.
<laughs> Racja. <laughs> Dawkować będziemy.
Pięknie.
<laughs> Dalej mamy co? Coś, co mi też brakowało i mieszałam do tej pory cały czas patykiem. Aha. No i koniec z mieszaniem. <laughs>
<laughs> Nie będziesz mieszać.
Ale nie będę mieszała, proszę mi to oddać. Proszę mi to oddać w tej chwili. No tak, ty gryzałkę sobie znalazłaś. Nie wolno, Luneczko. Będę y, pacać Luneczkę po głowie, po pupie. Jak będzie niegrzeczna i będzie mi zabierać jakieś rzeczy, to będę pacu pacu.
To to jest taka pacajka.
<laughs> Pacajka to jest. <laughs> Dobra, Luna, lo, dość, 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 siad, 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 a może dostaniesz. Będę miała mieszadło, bo ja cały czas jakimś patykiem, wiecie, tam mieszałam te moje roztwory. <laughs> Więc mam i miarkę, i mam i mieszadełko. To było mi bardzo potrzebne. Proszę, Lunciu. Luna! Nie wolno.
Włóż to do kartonu, to może nie, nie ruszy.
Nie wolno. Nie wolno. E, mam mój patencik. To jest Czambon, czambon, wypadł mi z głowy, to jest czambon. E, no, więc będziemy próbować.
Czambonik spoko.
Czambonik spoko, na potylicę działa. E, będziemy, będziemy to testować i na pewno pojawi się z tym film. No i ostatnia rzecz, która jest dla mnie e, mega też ważna, to są kolejne wiadra. <laughs> Wiader nigdy dość. E, więc e, Pokuś będzie miał e, kolejne trzy wiadra, bo te trzy, co mieliśmy, to jednak trochę brakowało, więc e, ma...
Tak, ale dokupiłaś ostatnio jeszcze dwa.
Tak, ale te są na przygotowanie paszy, jak mnie nie ma. Więc tu będzie miał młyneczek. <laughs> Więc tu będzie miał.
Sto lat.
Eee, one są z busy, kosztowały chyba dwadzieścia cztery złote, o ile pamiętam, ale może i nie pamiętam, ale są dodatkowe wiadra, będziemy tutaj przygotowywać paszę, bo jak wiecie, ja cały czas próbuję utyć tego mojego pokusia. E, chyba mi się trochę to udaje, bo piszą do mnie ludzie, że pokuś wygląda całkiem już znośnie. Znaczy jeszcze żeberka mu widać, ale to, to dajcie, dajcie mi chociaż pół roku, pół roku.
No bo to czas.
O, ale wieje.
Myślę, że za dwa trzy miesiące już będzie wyglądał fajnie.
No ja mam nadzieję, że, że trochę go upasiemy, tak jak Lucia jest upasiona.
Najpierw masa, potem rzeźba.
No, no, musimy zrobić masę i mam nadzieję, że, że te wiadra nam w tym pomogą. <laughs> Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Również dziękuję sklepowi G N L, em, którzy przysłali mi te piękne rzeczy. Na pewno się przydadzą, nie zmarnują, y, są naprawdę nam w tym okresie bardzo potrzebne. E, I zobaczycie jeszcze na pewno parę unboxingów od y, sklepu G N L. E, zapraszam Was tam, mają super przeceny. Em, no i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, cześć, pa!